I mamy na górze otwór. Irek za chwilę zawiśnie. I się pojawia persona. Jak tam, Irek?
Fajne te instalacje szybu jeszcze.
Cześć. Trzeci muszkieter zjeżdża do kopalni. Jak zwykle Tomasz musi zrzucać jakieś rzeczy ze sobą. Cześć Tomek, powiedz, gdzie jesteśmy. Cześć chłopaki.
Jesteśmy pod ziemią.
Cześć.
45 metrów pod ziemią i Maciek świeci mi w oczy prosto.
Bo ty mi świecisz w kamerę, Remis.
Kopalnia magnezytu Maria Concordia w Sobótce jakiś czas temu opuszczona.
W Sobótce.
Jakiś czas temu również odgruzowana, bo było wszystko zasypane gruzem, odgruzowana przez świrów, umówmy się, nurkowych. I zrobili sobie tutaj nurkowisko. Możemy pokazać w zasadzie, bo te podesty są naprawdę kozacko przekminione. To jest wszystko tak zrobione, że po prostu aż się chce. Tutaj mamy taki podest pierwszy, do którego zjechaliśmy w ogóle. Zjechaliśmy na wyciągarce elektrycznej, nie? Także już w ogóle
Bez wysiłku.
bezwysiłkowo sama przyjemność.
Tak.
I tak samo będziemy wyjeżdżać, nie?
A tutaj mamy zejście właśnie dla płetwonurków, którzy jeszcze niżej, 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 niżej mają raz, dwa, dwa podesty w sumie, trzy. Dwa, bo jeszcze drabina do dołu. No już woda, nie?
No.
<coughs> Właśnie teraz sobie ktoś nurkuje, także się tak podkleiliśmy.
Dwie pary w zasadzie, z tego co się zdążyłem zorientować, są pod wodą.
Trochę się bombli.
No, dobra.
To co? My idziemy sobie suchą część, nie?
Napieramy. No.
No tak.
Czyli tam.
To zapraszam. Poubierali plecaki? No to ściągać.
Tak, to teraz się...
Ale zamaszyście tam wskoczył. Oczywiście obiektyw trochę zaparowany, bo na gorąco nagrywamy, więc Irek ma taką aureolę wokół kasku białego.
Rękawiczki tu z boku zostawiam, nie?
Dziękuję, bo różnica temperatury jednak ma miejsce, więc chwilę będzie odparowywał.
No pewnie tak.
A nie mamy dużo czasu, więc chcemy jak najszybciej nagrywać. Irek założył stuptuty, żeby mu się śniegu nie nasypało. <laughs>
No.
Co?
O, i tutaj się czai przygoda, nie Tomek?
Jaka przygoda!
Trzymaj ten.
Ale musimy zrobić koszulki z tym hasłem. Tu się czai przygoda.
Możemy jeszcze rękawice założyć. Profesjonalnie.
Żeby to było. Trochę nie pamiętam, gdzie mamy iść, ale coś tam będziemy lepić, nie?
Ja pamiętam, bo musimy iść do przodu.
Kurczaki. Jest.
Dobra. Jest i Irek, jest i kopalnia.
Ale tu jest zawalone, nie przejdziemy.
Dobra.
Irek atakuje. O, od razu coś widać, zobaczcie. Taką oto chusteczką przetarłem obiektyw i działa. Ma wspinaczka. Ale nie wymagająca, bo to masz jeszcze slider niesie.
Ja zawsze noszę slajdy.
Co tam?
Ty, bo tutaj też są dwie drogi.
No.
To chodźcie, musicie podejść i zdecydujemy, w którą.
Dobra. To Irek atakuje. No taki piach bardziej, nie? Taki miał.
Jak ja.
Dobra, Irek na górze, ja chowam kamerę. Plan gry. Ja idę tam, a żeby nie spaść tam, to Irek stoi tu.
Tak. Ogólnie problem z nagrywaniem w takich miejscach filmów właśnie polega na tym, nie? Że trzeba się często przeszpejać, zmieniać te kamery, te ustawienia, te lampy i to wszystko i sobie podawać. Teraz Maciek sobie udrażnia.
To co luźne, żeby gdzieś tam nie uszkodzić was i sprzętu, albo sprzętu.
Dobra.
No i będzie napadywał. To w kamerach naprawdę ciężko oddać, ale tutaj jest przede wszystkim ciasno, a drugim utrudnieniem jest to, że jest stromo.
Aha. Sporo tego rumoszu.
No. I teraz, prawdę mówiąc, tam u góry nie byliśmy.
Nie wiemy, co tam dalej jest.
Tam, gdzie jest Maciek teraz. Dolną partię robiliśmy wcześniej. Natomiast tam...
Góra.
Jak tam?
Momento.
Maciek robi rekonesans, czy tam puszcza.
W lewo ciasno, ale puszcza. W prawo szerzej też puszcza.
Dobra, czyli napadamy tam dalej, tak? Dobra, no to wyłączamy kamerkę.
Okej.
Irek, jak tam nastawienie?
No nic. No trzeba jakoś dać radę, nie?
No.
A co mam z plecakiem zrobić?
No trzeba ciągnąć jakoś za dupą.
Jak będziecie wchodzić, to bardziej tak nogi w sumie nie pracują, nie?
No.
Bo nie masz o co się zaprzeć, bo to jest k***a luźne.
No.
Ale jak się tak zaprzesz, trochę podniesiesz, to plecami się zapierasz o strop.
Aha, dobra.
Dobra.
Wiesz co?
Słuchajcie, pierwsze takie ten, cięższe, bardziej ciężkie miejsce za nami. To wspięcie się do góry. Okazało się, że no jest trochę wymagające. A czy nie?
Dużo rumoszu, który się usuwa spod nóg.
Nie jest wymagające, tylko jest kiepskie podłoże w ten sposób, bo wszystko się obsuwa. Tomek sobie wysypał z kaloszy kamyczki.
Najpierw sobie nasypał, teraz sobie wysypał, dobra.
Dobra, plecaczek, czy...
Idziemy. To plecaczek tutaj. Wiesz co, ja podejrzewam, że i tak tędy będziemy wracać. Pytanie, co masz w tym plecaku.
Nie wiem, jakąś tam herbatkę, batonik, telefon do zrobienia zdjęcia.
Aha. Aha, no dobra, co właśnie. Rzeczy pod ziemią istotne, nie? Tomek na przykład ma plecak, żeby mieć w nim wodę. <laughs>
Możesz dać łyczka.
I kamery.
I kamery. Kamery generalnie pod ziemią to jest przekleństwo, nie?
No.
I tak to nigdy nie oddaje powagi sytuacji. Piękna miejsca. Przestrzeni. A pokaż tą wodę.
Jak mamy umierać, to razem.
To chociaż... A, no tak, koronawirus. Mówili, żeby się nie wymieniać napojami.
Za późno.
My się nie wymieniamy.
No.
My pijemy jeden. <laughs>
Dobra, podasz Tomek mój plecak?
Ale zimna, fajna.
No wiesz, leżała w namiocie w nocy, w <laughs> którym spaliśmy, więc musi być zimna.
Musi być.
Bo było -6.
Tak. Dziękuję.
Na zdrowie.
<laughs>
<laughs> Jakkolwiek głupio to brzmi. Aha, musimy schodzić tędy, bo tam slider został, nie?
Tak.
A czemu Slidera nie wzięliśmy?
Tu.
Tomasz!
Bo, no to czekaj, się wrócę.
No i dobra, Irek tam powolutku zaczyna tu przyciskać.
Bobrzyć.
No i bobrujemy dalej.
Taki ładny kawałek magnezytu.
Możesz sobie wziąć do chaty.
Na razie widzę tylko kawał dupy. Twojej.
Tomasz napiera. No i co? I ja, Gagatek. Tu obecny.
Nagrywaliśmy tak kopalnię kiedyś? Nie.
O, ale zmęczony.
A ty nie, no w sumie podobnie trochę tylko...
Zaparowany. Słuchajcie, bo tak sobie szliśmy jak ten. Na początku te przekroje były jakieś fajniejsze. No ale teraz mamy tak, że Tomek leży w sumie, nie? Weź tam poświeć do przodu. O, i mamy takiej wysokości tutaj chodnik, no jest no zawalony, nie? Także
Tak, tu jest ewidentnie... Jak podejdziesz tutaj, to będziesz widział oberwany kawałek stropu.
no. No.
Także <clears throat> no jest stabilna, ale nie do końca to jest ta kopalnia.
Poleciał lekko.
Ogólnie mi się takie ten magnezyt z taką plasteliną kojarzy, nie?
No.
No jest stosunkowo miękki.
O.
W ogóle ja się zastanawiam, co to jest za korytarz, bo jak my zjechaliśmy do szybu, było ok.
No.
Później te rozejścia były, poza tym, że zamurowane, no to też o przekroju takiego no, zwykłego chodnika.
No.
Natomiast te korytarze to są już jakieś takie dziwne, nie?
No to krasnoludki wykopały.
No, bez kitu. Przecież my tu idziemy na czworaka, nie?
No.
To co za korytarze? A tu się zapowiada, że <laughs> większość takich będzie.
Nie, to...
Tak, będzie mi trudniej.
O, słuchajcie, no po czołganiu tymi tutaj oto ciasnymi korytarzami doszliśmy do miejsca, w którym Irek może opowiedzieć o historii kopalni.
A dlaczego? Bo robimy sobie tutaj przerwę, bo już nigdzie indziej nas nie puści.
Tak.
<laughs> Bo jest zasypane.
No, ogólnie historia kopalni sięga pierwszej połowy XX wieku. Bodaj w 1920 roku niemiecka firma Schlesische
Zite?
Magnesite, Grube, Amberge, coś takiego, jakaś spółka niemiecka.
Wstawimy napis tutaj w filmie.
Tak. <laughs> Prowadziła wydobycie magnezytu do 45.
Pełnej nazwy.
Potem w 46 władze polskie przejęły kopalnię i do lat 60. prowadziły wydobycie. Od lat 60. kopalnia jest nieczynna ze względu na wykorzystanie w całości, wyczerpanie się złoża magnezytu, chociaż widać na ścianach, że jeszcze trochę tych żył tu zostało. No ale to już nie przemysłowe ilości. A do 95 jeszcze zakłady przetwarzania magnezytu tutaj działały na tym terenie. Potem zostały zburzone i teraz postawili tutaj osiedle domków jednorodzinnych.
Fajnie, ludzie sobie kupili działki.
No.
Przepraszam was, ale musimy czyścić obiektyw, bo paruje, jest tu tak ciepło, że nic nie widać.
No, magnezyt ogólnie jest minerałem, który nie jest jakąś tam bardzo cenną kopaliną z tego względu, że jest stosunkowo popularny, pospolity, ale wykorzystywany jest bardzo szeroko w przemyśle. W przemyśle farmaceutycznym, w przemyśle spożywczym, w jubilerstwie, co tam jeszcze, w budownictwie, o, dodaje się do gipsów, między innymi budowlanych.
Ja bym teraz poszedł do tej sali z tym filarem. Nie wiem, czy nam się uda to znaleźć, Tomek, co? Jak myślisz?
Uda się.
Ona jest taka fajna, obszerna, nie?
Musimy zejść tutaj i ja bym poszedł w dół tam, gdzie ja siedziałem, jak wy się wspinaliście.
Tak, tam w dół, no, tak.
No.
I to w prawo chyba będzie odejście, nie?
Tak mi się wydaje. Ale to idziemy weryfikować.
Dobra, to możemy się podnieść. <laughs> Żartowałem, musimy się czołgać. <laughs> <laughs> A dobrze, że humory dopisują. Wiesz, że my jesteśmy szczerzy, jesteśmy szczerymi ludźmi, nie oszukujemy naszych widzów, nie?
Bo my powinniśmy przestać kręcić podczas wyjazdu, tylko skupić się po prostu na tym, co robi się na samym początku, czyli chodzić, eksplorować.
No.
Bo zawsze jest tak.
Bo teraz okazało się, że przeciągnęliśmy to sliders, w sumie Tomek go przeciągnął. No i mieliśmy też statyw. Statyw został koło szybu. I okazało się, że stopka jest taka sama w sliderze i w statywie. No i została w statywie.
I mamy jedną. Dobra, to idę, żeby nie przeciągać.
<laughs>
A weź,
Mhm.
To idź.
podogrywajcie coś, jakieś przebitki, coś.
Tak.
Dobra, no mamy z godzinkę jeszcze na dogranie teraz, zanim wrócisz, więc...
Poczekaj, na pewno tędy? Dołem? Się da?
No próbuj!
Nie, Hołek, nie. Mi się wydaje, że potem taką można iść tutaj i wtedy dopiero w lewo wywinąć, nie?
Właśnie nie pamiętam. Tutaj na pewno robiliśmy sobie zdjęcie, nie? Czy to nie było tu?
Nie tutaj, tutaj robiliśmy zdjęcie przy tej kolumnie.
No, tak.
Tak.
Aha, to może być, że tutaj.
Tak, to tutaj, tutaj, tutaj. Mieliśmy taką okoliczność już być w tym miejscu kiedyś. I tu jest właśnie takie najbardziej chyba majestatyczne miejsce w całej kopalni. Czyli taka sala kolumnowa z jedną kolumną masz. I kolumna stoi na takim właśnie irku magnezycie, prawda?
Tak, to musiała być gruba żyła, widać jak...
Jak zostało wybrane, nie?
Tak. Bo magnezyt tak w ogóle się krystalizuje jako żyły między innymi skałami.
Znaczy to widać nawet tutaj. No.
I...
No to widać, jak się układa, nawet na tym.
Tak. No my mijaliśmy takie cienkie, niewielkie żyły, ale no to nie są dla przemysłu kopalnianego jakieś tam znaczne pokłady.
Te białe linie. No.
Tu dopiero po tej kolumnie widać, jakie grube te żyły potrafią być, nie?
Tak.
I one dopiero gdzieś tam mają sens, jeżeli chodzi o wydobycie.
Ale patrzcie, jak tu żem znalazł taki stempel.
Tak, mamy 40 minut. Kurde.
Piękny. Wszystko jest oczywiście już takie na słowo honoru, nie? Bo to już nie trzyma w żaden sposób. No. Ładna, piękna sala. Tutaj z kolei się zieleni. No jak to w podziemiach, nie? Wszystko wygląda podobnie. No ale tak to już jest.
Spokojnie.
No.
Idziemy.
Słuszna taka.
Jest ładna, no.
Możesz sobie wziąć kawałek do domu, bo to na przykład odpada od góry, jak chcesz. Zobacz. Możesz wziąć.
I jest cała kopalnia poszła. Zobacz, tu jest ładnie, ładnie tutaj zrób ten zbliżenie.
Wtedy... No.
Jest wydrążone pod ładunek wybuchowy. Nisza jest.
Super. Grzeb tam więcej palcem, to jest spora szansa, że nikt tego nie zobaczy odcinka.
Tu. No nie, no może ktoś się dokopie do kamery, nie? Ale byśmy mieli oglądalność.
Ale by było, nie? Faktycznie tak, pod powiertle.
Tu widać ładnie wydrążona idealnie, tak.
Tu jeszcze nawet widać ten taki, o, rysę od wiertła.
Czy w sumie no, to może nawet nie być, nie tyle nawet pod ładunek wybuchowy, co odwiertła po prostu, tak.
Co to od wierty, nie? No. No, teraz taki pomysł jest, że pójdziemy sobie tam i spróbujemy zapętlić. Kiedyś tu byliśmy i nam się udało tak obejść dookoła. Więc może dzisiaj będzie podobnie. Zobaczymy.
Tak.
Mocno powalana jest ta kopalnia, nie?
Mocno.
No. Ale ona...
Bez rękawiczek tylko sobie skoczyłem na sekundę, ale za tym znalazłem jeszcze druty do odstrzeliwania. Odstrzeliwania? Odstrzeliwania, tak można powiedzieć. Nie? Do ładunków wybuchowych.
Można.
Takimi były podłączane, cieniutkimi. Fajne, zostawię tutaj, bo nic nie wynosimy przecież, nie?
Spoko.
I...
Tu strop mamy popodpierany, w sumie na całej długości tego korytarza, który teraz...
Znaczy był na całej, ale tu już leżą, nie?
Tak, był na całej długości, natomiast no powaliło się to. Więc tak jak mówiliśmy, no kopalnia jest po prostu mało stabilna.
Dynamiczna dosyć.
Dynamiczna, jak to Irek ładnie nazwał.
To ty... O Jezu, znowu się odbiło jedzeniem.
No i tutaj właśnie mamy dwie ścieżki, nie? Do góry.
Aha, to przeczekałeś tam?
No nie, bo nie wiedziałem, którą iść. <clears throat> Wiesz co, tak na orientację to powinniśmy iść do góry, nie?
W lewo, nie?
No.
Też mi się tak wydaje.
Jakie tam jest podejście?
No jeszcze nie wiem.
Fajne.
Wejdę, to ci powiem. Dobry.
O, mamy ładny kawałek stempla, który kiedyś podpierał ścianę. A wygląda on teraz tak, że jest jak plastelina.
No już nie podpiera.
I już nie podpiera. Błotko się z niego zrobiło. Lecimy albo nie lecimy.
Lecimy, ale zbyt dosłownie podszedłeś do tematu.
Tak.
O, ty widziałeś tutaj tą blachę? I tutaj to leżało chyba na podpórkach, nie? Taki strop zabezpieczało.
No.
I tu mamy.
Aha.
Nie dotykaj, bo się
Idź, Irek, idź.
Idę, idę.
Dużo rzeczy.
Krowom się w paszy dodaje, bo jakoś tam na wytwarzanie mleka pozytywnie wpływa.
O! Dlatego są białe krowy, bo magnezyt jest biały.
Tak. <laughs>
<laughs> I mleko dlatego jest białe, bo jedzą magnezyt.
Szeroko posunięta ideologia.
<laughs> Skoro ziemia może być płaska, to mleko może być białe przez magnezyt.
Tak jest.
Koniec. <laughs>